Tra li boschi fitti e scuri camminava Musolino e pa via 'e Santu Luca lu chiamava lu destino.
Załoga zaprezentowała prawidłowe zapięcie kamizelki. Aby nadmuchać kamizelkę, należy mocno.
Wakacje na Sardynii! Uhu! Jest poniedziałek, dwunastego października, czyli dwa dni po wprowadzeniu Polski w całą strefę żółtą. Przyjechaliśmy tutaj na cztery dni, mamy nadzieję, że bez problemu wrócimy. Mamy zaplanowane sporo jazdy i aktywności na tej Sardynii. Niestety plażowanie nam raczej nie będzie dane. Ma być deszczowo, ale zobaczymy. Jesteśmy dobrej myśli. Pada pół na pół. Teraz mamy fajne okno pogodowe i piękny zachód słońca. Zobaczcie w ogóle, jak tu jest fantastycznie, jak to pięknie wygląda wszystko. Zwijamy się z Alghero. Fire in the hole! Dzień pierwszy naszego wyjazdu, spacerujemy sobie rano po Alghero. Ulice totalnie puste, turystów naprawdę nie ma. Byłem w tym roku na Cyprze w lipcu, tam dało się zobaczyć turystów, ale tutaj po prostu ich nie widać już w ogóle, oprócz nas, nie?
Może nie na ciepło, ale się napierdala.
<laughs> Nie na ciepło, no ale się napierdala. U nas takie <laughs> rzeczy. A wy co macie?
Koninkę.
Steka z Konina.
Koninka.
A, panowie z Wielkopolski, z Konina. <laughs> Zastanawialiście się kiedyś, czy w Europie są Seszele? Są. Bardzo magiczne miejsce. Super zachody słońca. Zobaczcie sami. Jesteśmy w górach, pośrodku wyspy. Idziemy zobaczyć największy kanion w Europie.
Idziemy gdzieś od czterdziestu pięciu minut mega stromo. sześćset metrów przewyższenia z, tej, z tego szlaku, jakby ktoś chciał to zrobić. Eee, a potem trzeba tym szlakiem wrócić. Stamtąd przyszliśmy. Namiot Beduina, no. Jak wrócimy cało, <laughs> to będzie sukces, nie? Bo yy, wymagający jest ten szlak, nie? Zwłaszcza w takich butach. Niby górskie, ale nie na, nie na takie śliskie kamienie. Także uważajcie. To tu się zaczyna. Ło, panie! Tutaj już minął. Czas na żółty szlak z wielkimi głazami. Jebie. Tu jest Polska na tym szlaku. Idziemy do transferu, bo inaczej się nie wyrobimy dzisiaj. Super buty, które przeszły wiele górskich szlaków i zaręczyny na Islandii. Komiks.
Mordy w maskach? O, to jest reklama.
Podróż.
Są w tej pisze.
Jedziemy na webinar.
Jedziemy na webinar.
Jedziemy na webinar.
Udało się wrócić na godzinę czternastą. Jedziemy dalej. Jesteśmy dwie, prawie trzy godziny w plecy od planu, ale warto było. A i tak jeszcze wybraliśmy powrót jeepem, nie? To było za piętnaście euro od głowy, także jak będziecie na Sardynii robić taką trasę, to chyba dobrym pomysłem jest spać w tym hotelu, zacząć rano, zejść i wrócić busem. Koszt piętnaście euro, pięć złotych wejście. Myślę optymalnie.
Złoty.
Euro. Każdy wie, nie? W euro ceny. Ceny w euro. Działamy dalej. Nie udało się z grotą Neptuna. Może uda się z kolejną. Dalej foka! Dziś ostatni dzień naszych wojaży. Czwartek. Jeździmy w okolicach Cagliari. Chyba dobrze to wymawiam. Jesteśmy teraz właśnie w Porto Flavia. Bardzo mnie zainteresowała ta atrakcja. Jest to port morski wykuty w skale. Z uwagi na to, że minerały, które tu były wydobywane, e, chcieli ładować na duże statki transportowe. Nie było gdzie zrobić portu, więc zrobili port, wykuli go w skale i jest dość ładny i okazały. Będziemy tam wchodzić zaraz.
They bring wood, put fire, and then they put water. In this way there was a shock, thermic shock, and um, the rock could be broken. In this way they could continue working. With a wick, slow burning wick, and detonator. Detonator is safer. <laughs>
Że są branże, które już teraz od tego momentu będą w trudniejszym położeniu niż inne. To są takie branże jak turystyczna, branża restauracyjna, gastronomiczna i będziemy z tymi branżami dyskutować, w jaki sposób tych najbliższych kilka miesięcy do czasu lekarstwa bądź
Ostatni wieczór, ostatnie chwile na Sardynii, ostatnie chwile też przed lockdownem, właśnie przed chwilą oglądaliśmy expose, czy jakkolwiek się to nazywa, premiera i e, wiceministra. Czerwone strefy, siedemdziesiąt procent pokrycia kraju. Nikt z nas nie ma gorączki, nikt z nas nie ma przeziębienia, także e, szczęśliwie do domu wrócimy. Tutaj inaczej to wszystko wygląda. E, troszkę się ludzie stresują bardziej niż u nas, widać to w restauracjach. Nawet jak pójdziemy do ubikacji, to zwracają uwagę, aby iść maseczce. E, ulice, zwłaszcza w małych miastach, totalnie, totalnie opustoszałe. Tylko e, większe miasta. Coś się dzieje. A teraz my szukamy restauracji i jutro o ósmej rano oddajemy furkę, wracamy do deszczowej Polski. E, ja jeszcze z Darią uciekam w Pieniny zdobyć kolejny szczyt Korony Gór Polskich. Nie wiem, kiedy będzie kolejny trip, nie wiem, kiedy będzie kolejny vlog, e, ale na pewno będzie, jak tylko będziemy mieć możliwość ponownie gdzieś wyruszyć w podróż. Dzięki za obecność. Pozdro, trzymajcie się w zdrowiu. Hej.